I gdzie się wspinasz? Co jest twoim szczytem kariery?
To zobaczymy, dokąd.
Nie, a marzeniem. Marzeniem o szczycie. Co jest?
Wiesz, to tak faluje. Ja byłem w różnych już punktach tej kariery i myślę, że to nie jest tak, że ty cały czas idziesz do góry i, i tylko, no, tylko to jest takie, raz jesteś tak, raz ten, wychodzisz na ten szczyt wyżej, <laughs> spadasz na dół, potem wychodzisz trochę na mniejszą górkę, ale, ale gdzieś tam i to tak faluje, ale jednak krzywa jest, krzywa jest wznosząca jakby, tak?
No nie, nie, to tak kompletnie tak nie jest. Mhm. No i czymś innym też staje się szczyt czasami. No bo o czymś innym mogłeś marzyć, jak miałeś dwadzieścia pięć czy trzydzieści lat, a o czymś innym możesz zupełnie marzyć dzisiaj. I to mnie zastanawia, twoja perspektywa tego, czym jest dzisiaj sukces taki, który byś chciał osiągnąć.
No tak. Słuchaj, to, to jest fajne, bo też człowiek z wiekiem nabiera pokory i potrafi się też cieszyć mniejszymi rzeczami czasem. Pamiętam, że dawno marzyłem, żeby grać, żebyśmy grali za granicą, za granicą i jak najwięcej. No rzeczywiście udawało się nam, bo i zagraliśmy trasę w Chinach, w Indiach, zagraliśmy w iluś tam innych krajach. Nie wiem, zagrałem nawet w Carnegie Hall koncert z Atom String Quartet, z Głosami Gór, z profesorem Maksymiukiem, Januszem Olejniczakiem. Wow! A teraz potrafię się cieszyć, że zagrałem w Kaletach na przykład koncert <laughs> ostatnio.
Mhm.
Tak się przyłapałem na tym.